To jest program Łucka odkrywa Łódzkie. Ja nazywam się Joanna Łucka-Szczygieł i z przyjemnością pokażę Wam najpiękniejsze zakątki naszego regionu z ziemi, z powietrza, no i z wody. A dzisiaj na tapet bierzemy rzekę Wartę. Dzisiaj naszym przewodnikiem w czasie spływu kajakowego będzie Sebastian. Witaj.
Dzień dobry, witam.
Sebastian, gdzie dokładnie jesteśmy i jaką trasę pokonamy?
Jesteśmy nad rzeką Wartą w centralnej Polsce, południowej części województwa łódzkiego. Pokonamy taki tutaj krótki odcinek dzisiaj w okolicy Zakrzówka Szlacheckiego. To jest niedaleko miejscowości Jankowice.
To jest łagodna rzeka, dobra na start dla początkujących.
Tak, tak, to jest bardzo łagodna rzeka, idealna dla rodzin z dziećmi, dla początkujących. Część Polski.
Rzeka Warta w naszym województwie to aż dwieście piętnaście kilometrów, proszę Państwa, także można na kajaku naprawdę tutaj zaszaleć.
Zaczniemy w tym miejscu i popłyniemy taki krótki odcinek przez nowe starorzecze, które powstało w tamtym roku. I tam nieco nam się troszeczkę atmosfera i wygląd rzeki na kawałek zmieni, na bardzo krótki kawałek.
Słuchaj, bezpieczeństwo, o to musimy zadbać. Czyli co? Kamizelki przede wszystkim, prawda?
Tak, bezpieczeństwo jest najważniejsze.
No i to nie jest takie oczywiste, bo trzeba je jeszcze odpowiednio założyć.
Założenie kamizelki jest bardzo ważne. Niektórzy sobie traktują je jako siedzisko. Nie powinniśmy tak się zachowywać. Kamizelka powinna być zapięta na zamek. Najlepiej jeszcze dodatkowo mamy takie paski. Paski sobie zapinamy pod spodem kamizelki.
Mhm.
Są one bardzo ważne, gdyż jak wypadniemy z kajaka, powodują nam, że zatrzymują nam tą kamizelkę i nie wypływamy z niej. Trzeba je spiąć mocno. Gdy wpadniemy po prostu do wody, ta kamizelka nam się tutaj mocno trzyma, zatrzymuje się, tak więc jesteśmy bezpieczni.
Teraz będzie, proszę Państwa, instrukcja wsiadania do kajaka, jak zrobić to z gracją i jak zrobić to poprawnie, Sebastian.
Tak, Asia wsiądzie teraz do kajaka. Pokaż nam. Najbezpieczniej jest wsiąść od razu najcięższą częścią ciała do kajaka, czyli wsiadamy tak jak do pontonu.
Okej.
Czemu tak jest bezpieczniej?
I siu.
Bardzo dużo osób wchodzi bezpośrednio nogami i powoduje destabilizację kajaka i najczęściej wywrotkę. Tutaj mamy dosyć płytko, jesteśmy na brzegu rzeki, ale są różne przystanie kajakowe, gdzie jest od razu głęboko i robi się problem, tak? Coś wpada, jakiś telefon, ktoś wpada. Wsiadamy bezpośrednio pupą i chowamy nogi i to jest bezpieczne wejście do kajaka.
I płyniemy!
I płyniemy na piękną rzekę Wartę.
Te wody są czyste, można w nich się śmiało kąpać albo wywrócić do nich.
Tak, można się śmiało kąpać, tu na szczęście nie ma przemysłu. Tak więc na pewno tutaj jest bezpiecznie niż w innych częściach Polski. Rzeka jest tutaj bardzo spokojna, idealna dla rodzin z dziećmi, dla początkujących.
Mm. Ona wręcz nam trochę pomaga, prawda?
Tak, rzeka pomaga. Ja jak sam płynę jedynką, to prawie nie wiosłuję, tylko skręcam gdzieniegdzie. Wieczorem tak można dojrzeć bardzo fajnie różne bobry, wydry nad rzeką, ponieważ też jest kwestia taka ułożenia, że możemy wiosło nauczyć się wkładać do wody, które nie będzie robiło hałasu.
Bez szelestu.
Wtedy wydry, bobry gdzieś tam wieczorem, pod wieczór, jak one zaczynają sobie pracę, możemy je podejrzeć nad rzeką. No i inną zwierzynę, która w ogóle prawie nie będzie słyszała. Najważniejsze jest, żeby też ciszę zachować. Jak płyniemy grupami, to nie wydzierać się po prostu.
Mhm. No tak, bo my jesteśmy tu gośćmi w końcu, prawda?
Tak, my jesteśmy tu gośćmi i natura, prawda, tutaj swoje prawa ma. Tutaj mijamy taki naturalny meander, czyli rzeka zabiera nam troszeczkę lądu. Tak jak widzimy, czasem jakieś drzewo wpadnie w takim miejscu.
Czasem jakiś operator wpadnie.
Nie, nie, operator nie wpadnie, jest zabezpieczony, mają kamizelki.
Słuchaj, kto właściwie rządzi w naszym kajaku, bo nie wiem, czy nie planujesz zamachu na mnie <laughs> jakiegoś.
Rządzą dwie osoby. Druga osoba jest osobą kontrolującą. Zawsze ważne jest, żeby cięższa osoba, bardziej doświadczona, siedziała w kajaku dwuosobowym z tyłu.
Dopływamy do wyjątkowego miejsca. Co to dokładnie jest? To powiedz o nim.
Tak, tutaj dwa lata temu rzeka zmieniła swój bieg. Przebiła się przez starorzecze po lewej stronie. To jest taki najświeższy meander, który powstał tu na długim odcinku rzeki.
Czyli tutaj jeszcze niedawno wszystko było pod wodą?
Tak, jeszcze w marcu, kwietniu, jak tutaj pływaliśmy, wszystko tutaj było pod wodą. Musimy też pamiętać, że jakakolwiek toaleta, powinniśmy te minimum sto metrów odejść od, od rzeki.
Cenna uwaga, <laughs> myślę, dla wszystkich turystów.
Dokładnie. I zachować się zgodnie z tymi zasadami leave no trace, czyli nie zostawiamy po sobie śladu. Zmienił nam się charakter rzeki trochę. Mamy nieco przyspieszenia nurtu. Zaczyna ona nam falować, troszeczkę jakiegoś drewna leży.
Okej, co to dla nas oznacza?
Powinniśmy w takich miejscach utrzymywać yy, prostopadły kierunek do nurtu, żeby nas nie postawiło bokiem.
Nie chcę wywrotu.
Lepiej spowolnić sobie troszeczkę. I tutaj dajemy. Będzie hopa.
E, to było łagodne.
Jesteśmy już na końcowym etapie naszej wyprawy. Powiedz, jak to jest z pogodą tutaj? Dzisiaj nam sprzyjała, ale czy zawsze tak jest?
Tak, już jesteśmy na zbiorniku w Zakrzówku Szlacheckim. Jest to zbiornik elektrowni Bełchatów, który po-, połączony jest tutaj rurociągiem z elektrownią.
Mhm.
Pogoda tutaj jest bardzo specyficzna, ponieważ parowanie tego zbiornika powoduje, iż jak burze nadchodzą na przykład od południa, omijają tutaj tę całą okolicę, rozchodzą się na Brzeźnicę i na Radomską i powodują, że w tym miejscu na przykład nie pada i nie ma jakichś tam takich niebezpiecznych sytuacji.
Mhm. To jest bardzo dobra informacja dla turystów. W mieście niech pada, a tutaj spokojny chill out w słoneczku.
To jest bardzo dobra informacja, ponieważ ratownicy wodni tutaj z Zakrzówka są na miejscu, oni cały czas czuwają nad bezpieczeństwem tutaj turystów.
Mhm.
Od piętnastego lipca będą już na plaży, tak więc zapraszamy na Zakrzówek Szlachecki.
Może być tak, że kajakowanie nas trochę poniesie i będziemy musieli spędzić noc w lesie. Zrymowałam to zupełnie <laughs> przez przypadek. Co nam byłoby potrzebne, jeśli taka sytuacja by zaistniała?
Nóż to jest podstawa w każdym bytowaniu outdoorowym. On pomaga. On pomaga we wszystkim pozyskiwaniu opału, pozyskiwaniu e, jedzenia, przygotowania sobie jedzenia. Trzeba...
Miejmy nadzieję, że nie do obrony.
Nie, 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 nie. Jeśli chodzi o bytowanie w lesie, jest mniejsze zagrożenie, jeśli chodzi o zwierzęta, niż o ludzi w mieście. Na pewno musimy się zabezpieczyć w jakieś dodatkowe ogniwa prądu, w jakieś baterie, dodatkowe źródło ognia. Jeśli nie jesteśmy odpowiednio wyszkoleni i przećwiczeni, czyli te dwie zapalniczki, dwa noże, jakiś multitool, to wszystko nam będzie pomagało. Jakaś kuchenka z kartuszem, z gazem, żeby przygotować tą wodę. Mimo tego, że nam się skończy na przykład woda, którą zabierzemy ze sobą, możemy skorzystać z wody, która jest za nami.
Ja jestem bardzo ciekawa, jak trzeba się tu ułożyć, żeby naprawdę wypocząć. To w ogóle jest możliwe?
Oczywiście. Specjalne hamaki przystosowane do tego.
Okej. Jak hamak, to znaczy, że wsiadam.
Proszę się nie bać. Teraz zwyczajnie połóż.
Okej.
Dobrze byłoby, gdybyś położyła się troszeczkę, mogę Ci pomóc?
Proszę bardzo.
Po przekątnej.
Okej.
W tym momencie leżysz zupełnie wyprostowana.
No, przyznam, że jest wygodnie. <laughs> Jakby tu jeszcze jakaś podusia była.
Pod hamakiem zawieszamy podpinkę.
Mhm. Będzie cieplej w plecy.
I jest, jest naprawdę komfortowo, termika jest bardzo wysoka.
Ja tu nie chcę żadnych owadów, więc jeśli możesz, to poproszę zamknij mnie tutaj i ja sobie odpocznę trochę.
No, oczywiście. No to bujaj się.
Będziemy teraz rozpalać ognisko. Potrzebne jest nam więc jakieś paliwo. Rozumiem, że takie suche gałęzie to jest to, co się sprawdzi?
Tak, dokładnie. Możemy pozyskiwać je ze ściółki leśnej, chociaż nie polecam, ale najlepiej jest pozyskiwać je właśnie z takich suszków, jak tu widzimy, gdzie one sobie wiszą i, i są na pewno suche.
Mhm. Mhm. I są bezużyteczne też dla drzewa.
I są bez, bezużyteczne.
A kiedy pada deszcz, jest mokro, to co wybrać?
Również takie e, wiszące suszki.
Tutaj mamy y, dwa takie wgłębienia. Jaki to jest system?
To jest, to jest tak zwane ognisko Dakota.
Co nam to da?
To jest <clears throat> teoretycznie ognisko bezdymne.
Mhm.
Zawsze będzie troszeczkę dymu. E, ma ten plus, że łatwo można na przykład w wykorzystaniu śledzi namiotowych zrobić sobie ruszt, coś ugotować, przy, na przykład śledzia przy pomocy śledzi.
Na przykład śledzia.
Zalety są takie, że szybko się na tym gotuje, daje dużo ciepła, mało dymu e, i mało śladu po sobie zostawia.
I mało śladu po sobie zostawiamy.
Mamy tu kawałki kory brzozowej. To jest najlepsza podpałka, jaka tylko może być.
Dlaczego brzoza właśnie?
Ponieważ kora brzozy, nawet jak jest wilgotna, ona zawiera w sobie sporo takich olejków, które pozwalają nam szybko ją zapalić. Bierzesz sobie największy kawałek i robisz to samo, co ja z mniejszym.
Okej.
Czyli trzeba go delikatnie zmechacić.
Okej.
Najpierw możemy trochę sobie zetrzeć tego krzesiwa na podpałkę i w pewnym momencie zrobić tak. Jest.
Okay. <laughs> Nie.
I tak ową rzecz przenosimy do, do dołka.
To jest największy sukces mojego dotychczasowego życia.
Super. Te dwie dziury połączone są pod darnią tunelem powietrznym. Przekopaliśmy to przed chwilą. E, tylko po to, żeby doprowadzić powietrze e, do paleniska. W tej dziurze nic się nie dzieje. Tylko wyłącznie na tej dziurze.
Ale dzięki niej tak pięknie nam ten płomień bucha.
Dokładnie tak.
Pokazaliśmy już, jak łatwo i ekologicznie rozpalić ogień, ale teraz musimy się go pozbyć tak, żeby nikt nie wiedział, że tu byliśmy. Jak to robimy?
Najpierw zasypujemy tą samą ziemią, którą wykopaliśmy. Zapraszam. Pryk.
Ekstra.
Parę kijków.
Nas tu nie było.
Dziękujemy, do widzenia. Leave no trace jest? Jest.
Kampania informacyjna Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.